Poznaj świat z Bolkiem i Lolkiem. Wybierz się w podróż na Dziki Zachód i do lodowej krainy Yeti. Bolek i Lolek zapraszają do wspólnej zabawy od poniedziałku do piątku o 18:50 w Siódemce. Siódemka zaprasza dzieci do oglądania zabawnych przygód myszki. W niewielkich, ale bardzo przytulnych domkach mieszkają miłe myszki, które wcale nie boją się kotów. Przygody myszki od poniedziałku do piątku o 19:00 w Siódemce.
Niemożliwe. Traciłem wszelką kontrolę.
Niewiarygodne przygody Super Psa.
Pierwsza uczy, że z Indianami wygra tylko Mogo.
Tajemne moce i ciekawi bohaterowie. Zawsze niepokonany super pies niesie pomoc innym.
Trzeba go natychmiast znaleźć.
Pamiętajcie, Super Pies od poniedziałku do piątku o 8:00 i 15:55 tylko w Siódemce. Już nadjeżdżają trzy odważne nastolatki na swoich zaczarowanych koniach. Przenieś się z nimi do niezwykłej krainy Avalon. Przygody, emocje i wspaniała zabawa czekają na was. Starla i Jeźdźcy od poniedziałku do soboty o 8:30 i 16:20 w Siódemce.